No cześć, to ja Lucy. E, <laughs> dzisiaj kręciłam dwa odcinki. Dzisiaj teraz nie ma Castilli. E, chciałam wam powiedzieć, e, że ten odcinek, który nagrałam chyba z godziny, minutę, z godzinę temu, ale wstawiłam chyba parę minut temu, e, jest, jakby to wam powiedzieć, nie może wstawić intra, bo YouTube coś nie, nie pozwala więcej niż piętnaście minut, nie rozumiem. Dlatego nagram dzisiaj krótszy odcinek, żeby było z intrem. O! No dobrze, yy, co my tam mieliśmy? Właśnie. Chciałam wam powiedzieć godziny, jakie są wolne. Uzgodniłam już to z Castillą, tylko zapomniałyśmy powiedzieć. Godziny wolne są gdzieś w poniedziałki, koło czternastej, piętnastej, trzynastej, coś między. E, możliwe, że w środę też będą, a w środę bardziej tak e, czternasta trzydzieści, piętnasta, no a o szesnastej kończymy, dlatego, bo wiecie, już się robi ciemno, dlatego muszę, musimy się rozstać. Ty! Co za lol! Tu mnie przebrał. Ech. Julka, znaczy Castillo. Czekajcie, ale chcę sprawdzić, czy mnie nikt z niczego nie okradł. Zmieniłam hasło i tak dalej. P S. Jakbyście myśleli, że ja jestem Emo Klaudii, to nie. Pierwsze, ja jej zmieniałam hasło, nie Emo Klaudii, tylko Castilli, czyli małpa spacja Julik spacja małpa. No dobra, chcę sprawdzić, czy komuś przesyłam prezenty. No i teraz popatrzmy. O, otrzymane, podarowane. Hmm. Nie, nic się nie zmieniło.
<laughs> Okej, nic się nie zmieniło. Trzeba się zmienić. Wiem, mam dopiero szesnasty level. Nazywam się milion dwa, trzy zera i dwa. Nie, to jest dziesięć tysięcy i dwa. Sorry, <laughs> że tak powiedziałam. Milion dwa to jest dziesięć tysięcy dwa. Myślałam, że to jest milion dwa, zagapiłam się. Miętowa. <laughs> Niebieskich włosów już nie ubiorę. To już będzie tragedia. Trochę czarnego tam jest. Trochę. Mam do wyboru spodnie, jakie ubrać. To może taki. Nie, nie są spodnie nawet. Właśnie jakbym ubrała te, to bym była już cała na miętowo. A jakbym ubrała ten syreniową? Nie, nie, nie. Właśnie, kto mi ubrał te szaleńcze włoski? Moje biegi. Są kolczyki. E, sorry, chyba mi się wydawało, że nie ma kolczyków. Jakie miałam przedtem włosy? Sfiksowane. No. Zmienię animację, bo mnie to... Moja ręka jest tak twarda, że złamałam na połowę szpinkę. Szminkę. Okej. Powiem wam tyle, że jutro nie będzie odcinka, dlatego bo jutro jest wtorek. No i... No i podobno się taka... Ania! Znaczy Moniko, ale Ania! <laughs> Nie chcę tej przemądrzałej, dziwnej aplikacji. No, ile razy można zmieniać? Wiecie sami co. Animacja. To? Czy to może na pozy? To bardziej pozy. Nie, to nie na pozy. Może zabawa i czat. Ci wydaje, że to chyba tu.
Mm-mm. Nie, ale to też może być. Nie, to nie jest lód. To tu na pewno. Albo tu. To na pewno w pozach. No jak to nie w pozach? No to, to gdzie to kurde może być, no? Hmm. A to tu. Aha, widzicie? Jo, znalazłam. To my sobie popiszemy troszeczkę z Maliką. Ciekawe jak co ją zaskoczy, że nagrywam. O! E, hejo. Gry. Wam odcinek M S P. O, ciekawe co ją zaskoczy. No dobra, <laughs> ciekawe jak ją zaskoczymy. E, może... No, e, poczekajcie. <laughs> To od razu z listy. <laughs> Nie wiem. <laughs> Hmm. dwadzieścia dni temu. No dobra. E, co robi ta? Dobra, e, ja już kończę. Znając, zagadałam się znowu. No, znowu się zagadałam. No ja już kończę, bo już szesnasta czterdzieści, dlatego wiecie. To papatki!